Cześć, witajcie po tej krótkiej przerwie, ale też z drugiej strony widzieliśmy się na transmisji live, wierzę. Modliliśmy się wspólnie modlitwą uwielbienia. Dziękujemy Wam za wspólną modlitwę. Mamy nadzieję, że to był dobry czas. Pojawiło się kilka problemów technicznych, ale szybko, sprawnie udało się to opanować i myślę, że już następnym razem pójdzie to dużo lepiej.
Tak, witajcie, bardzo się cieszymy, że znowu się widzimy. Tak jak Maciej wcześniej właśnie wspomniał, wczoraj była transmisja live, pierwsza. Także myślę, że zawsze musi być ten pierwszy raz. I tak jesteśmy właśnie wdzięczni za tę modlitwę, za to spotkanie. Bardzo dziękujemy właśnie tym, którzy z nami się modlili.
Tak, wierzymy głęboko w to, że modlitwa uwielbienia pomaga nam właśnie szukać sercem Boga, więc będziemy do tego wracać, będziemy pielęgnować ten czas. A teraz zapraszamy Was do listu do Filipian. Otwórzmy sobie wspólnie na trzecim rozdziale. Przeczytamy od wersetu 7 do 14. Było to wtorkowe czytanie z dnia, więc powrócimy sobie do tego. Także zapraszamy do tego fragmentu. Jednak cokolwiek było moim zyskiem, to wszystko ze względu na Chrystusa uznałem za stratę. I oczywiście nadal to wszystko uważam za stratę z powodu nadrzędnej wartości poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana, dla którego w tym wszystkim przyjąłem stratę i uważam to za śmieci, byleby tylko Chrystusa pozyskać i znaleźć się w Nim, nie trzymając się swojej sprawiedliwości, tej według prawa, lecz sprawiedliwości wynikającej z wiary w Chrystusa, tej od Boga, opartej na wierze, tak aby uznać Jego i moc Jego zmartwychwstania i udział w Jego cierpieniach, stając się podobny do Niego w Jego śmierci, w nadziei, że jakoś dojdę do powstania z martwych. Ale nie, że już to osiągnąłem, ani że już dobiegłem do celu, lecz pędzę, że może zdobędę, skoro właśnie przez Chrystusa Jezusa zostałem zdobyty. Ja, bracia, nie myślę o sobie, że już zdobyłem. To tylko jedno, z wytężeniem dążąc do tego, co przede mną, a zapominając o tym, co z tyłu. Pędzę do mety po nagrodę tego zaproszenia z góry, od Boga w Chrystusie Jezusie. Bardzo lubię świętego Pawła, szczególnie w tym fragmencie, ponieważ bardzo konkretnie pokazuje tutaj hierarchię wartości i widzimy, że Święty Paweł mówi, że cokolwiek było moim zyskiem, cokolwiek było tym, co uważałem w życiu za ważne, cokolwiek w życiu uważałem za to, co było na dany moment dla mnie czymś, co uważałem za coś wartościowego, na czym tak naprawdę opierałem swoje życie, uznaję za stratę, albo mocniej, za śmieci, ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa. Znamy historię świętego Pawła, jak spotkał się z Chrystusem. Także ta historia, wierzę, jest nam znana. Natomiast dzisiaj właśnie o tym, że Paweł mocno właśnie stawia ten priorytet poznania Jezusa, stawia mocno akcent w tym miejscu, że właśnie wszystko uznaje za śmieci. Mocny fragment, ale właśnie wierzymy, że potrzebny po to, aby zobaczyć, co w naszym sercu jest na pierwszym miejscu. Po raz kolejny do tego wracamy. Jak myślę o tym fragmencie, to wracam do momentu, w którym gdzieś kilka z rzeczy w moim życiu nie było do końca poukładane we właściwej hierarchii. O czym mówię? W swoim czasie, kiedy jeszcze gdzieś mocno akcentowałem pasję w swoim życiu, miałem jakiś swój plan na życie, który był dobry. Natomiast po spotkaniu z Jezusem i po doświadczeniu właśnie tej nadrzędnej wartości, tego, jak Chrystus mi się objawił, jak żywy Jezus objawił się w moim życiu i co przyniósł do mojego życia i do czego mnie zaprosił, to było tak mocne i pociągające, ale jednocześnie to była moja decyzja, czy za tym chcę pójść, czy chcę przyjąć to zaproszenie od Jezusa w moim życiu. I widziałem, że konkretnie muszę podjąć decyzję, że właśnie ta pasja w tam danym momencie, czyli gra na perkusji w moim przypadku, była bardzo wysoko, była tak naprawdę wyżej w tym momencie od wszystkiego, nawet od samego Boga. I tutaj dostałem zaproszenie do tego, żeby właśnie zastanowić się w tym miejscu, czy wybieram swój plan na życie, który już był gdzieś daleko siężnie zaplanowany, czy właśnie staję w miejscu zaufania i wybieram plan Boży. Często te rzeczywistości się nie wykluczają, natomiast w moim przypadku było to konkretne zaproszenie do tego, żeby sprawdzić swoje serce, gdzie w moim sercu jest miejsce dla Boga, a gdzie w moim sercu jest miejsce na inne rzeczy. I tutaj święty Paweł konkretnie mówi właśnie, że to wszystko nadal uważam za stratę z powodu nadrzędnej wartości poznania Jezusa Chrystusa, mojego Pana.
Święty Paweł też mówi o sprawiedliwości według prawa. Paweł był doskonałym znawcą prawa. Można powiedzieć, że po spotkaniu z Jezusem mógł dalej gdzieś kierować się swoimi zasadami, gdzieś tym, co pokazywało prawo, ale po spotkaniu z Jezusem do jego życia przyszło prawo miłości i to obróciło jego światopogląd o 180 stopni. Właśnie prawo miłości zmieniło wszystko w życiu Pawła i to też jego historia potoczyła się całkiem inaczej. I święty Paweł jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy mówi, ale nie, że już to osiągnąłem, ani że już dobiegłem do celu. Czyli zwraca uwagę, że to jest nieustanny proces, nieustanne sprawdzanie swojego serca. To jest droga. Mówi tutaj, że pędzi, że może zdobędę, skoro właśnie przez Chrystusa Jezusa zostałem zdobyty. Ja, bracia, nie myślę o sobie, że już zdobyłem. Dzisiaj szczególną uwagę chcielibyśmy zwrócić na to, co w naszym sercu jest gdzieś jeszcze za bardzo akcentowane, co w naszym sercu jest gdzieś wyżej właśnie od Boga. To są często jakieś małe rzeczy, nad którymi nieustannie się musimy pochylać. Mogą być to i większe. Natomiast drugą rzeczą jest właśnie zwrócenie uwagi na to, czy nie stwierdzamy, że w naszym życiu coś już się wydarzyło i nic się już nie może zmienić. Święty Paweł mówi tutaj o drodze, czyli nieustannym kroczeniu, o dynamice właśnie, o tym, że jesteśmy w nieustannym pędzie tak naprawdę ku Bogu, ku głębszemu poznaniu. Bóg chce nas nieustannie zapraszać głębiej. To jest niesamowite w Bogu, że w Bogu nigdy nie jest dość, nigdy nie jest coś osiągnięte, że dopóki będziemy Go szukać, dopóty będziemy odnajdywać kolejne przestrzenie w sercu Boga. Także zadanie na dziś.
Mhm. Oj, to jest naprawdę bardzo, bardzo głęboki fragment i <laughs> naprawdę pierwszą część zadania tak naprawdę. Znowu sobie podzielę na dwie. Faktycznie zróbmy sobie dzisiaj wszyscy, bo myślę, że to jest też taka kwestia, tutaj Maciej faktycznie powiedział, że na początku gdzieś tam widział, tak, co rozeznał w sercu, co wymagało tutaj straty takiej ludzkiej, nie? I jakby rozeznał to w sercu, ale zróbmy sobie właśnie taki rachunek właśnie tego, co jeszcze wymaga od nas straty, żeby być bliżej Boga. Czyli co dla nas teraz po ludzku właśnie wydaje się wartością jakąś, a co próbuje nas oddzielić od Boga. To mogą być różne rzeczy, nie tylko materialne. Może być dla nas na przykład wartością uznaniem. Możemy przywiązywać większą wagę do naszego, nie wiem, wykształcenia, do naszych umiejętności i to jest z gruntu dobre, ale to Bóg ma być właśnie na pierwszym miejscu. Jeśli On będzie na tym pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na tym właściwym, bo wtedy będą właściwie poukładane właśnie priorytety. Więc tutaj spojrzymy właśnie w własne serce, co teraz widzę w swoim życiu, co wymaga właśnie straty, co dla mnie po ludzku jest zyskiem, ale co mnie oddziela od Boga. Czyli to pierwsza część zadania. A teraz druga, taka może nieoczywista, ale mnie tutaj właśnie bardzo porusza to, już nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonały, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Ja ten fragment rozumiem w ten sposób, że właśnie ciągle jesteśmy w drodze, tak jak właśnie też nazywa się ta seria. I często, żeby wiedzieć, co musimy stracić, z czego obumrzeć, pomaga nam w tym drugi człowiek. I to jest takie zadanie dla Was, żebyście konkretnie przyjrzeli się i spróbowali znaleźć miejsce, w którym są osoby, które też pędzą, które też chcą być bliżej Boga, które nawzajem siebie w tym umacniają. Wiecie, my po prostu w oczach drugiego, w życiu drugiego bardzo możemy się odkryć. I tak naprawdę nie da nam się, Bóg nie chce nas zbawić w pojedynkę, jak ostatnio słyszeliśmy. I my naprawdę głęboko wierzymy, że wspólnota ludzi jest nam ku temu niezbędnie potrzebna. Także to jest druga część zadania. Rozejrzyj się wokół siebie, może w swoim otoczeniu, albo poszukaj wspólnoty ludzi, które będą Cię do Boga kierować, które też właśnie mają ten rozwój i tego Boga starają się dawać na pierwszym miejscu, bo to jest ciągle droga, to jest ciągle wybór.
Tak. Jeszcze mi tu przychodzi do głowy takie coś, że Bóg nigdy nie chce ci coś zabrać dla samego zabrania. To nie jest pedagogika Boga. Wierzymy, że Bóg ma dla nas plany pełne obfitości, a skoro ma, to jeżeli decydujemy się na krok wiary i zostawiamy coś, uznajemy za stratę, to przychodzi Boża perspektywa. I często jest też tak, że to przekracza nasze oczekiwania, naprawdę. Bóg ma dla nas naprawdę najlepsze plany. On sam wie najlepiej, czego nam potrzeba. Więc jeżeli myślisz, że w jakiejś dziedzinie dzisiaj ty zabezpieczasz swoje życie, jesteś odpowiedzialny za wszystko, to naprawdę wierzę, że jest to zaproszenie do tego, aby pozwolić Bogu działać i puścić tak jakby też kontrolę nad pewnymi rzeczami, więc zachęcamy Was do tego, sami siebie do tego też zachęcamy, bo jest to naprawdę fragment, który porywa serce, więc z tym Was zostawiamy
Tak.
i widzimy się w piątek.
Do zobaczenia. Dzięki. Z Bogiem.
Z Bogiem, cześć.